Cześć, witam Was na kanale Ogród Macieja i Rośliny egzotyczne. Dzisiaj taki spontaniczny odcinek. Właśnie zauważyłem, że przelałem alokazję. Tutaj to jest Sarian, ma się ok, ale zobaczcie tutaj. Alocasia Zebrina Superba, Tigrina, tak? Tigrina Superba. I nowo wychodzący liść, dopiero się rozwijający, powinien być fajnie sztywny do góry, był pionowo, a teraz lekko zwisa, co oznacza, że go przelałem, a przelałem go całkowicie niechcący, ponieważ w ogóle podniosłem tu temperaturę, tu jest taki grzejniczek, tutaj utrzymuję temperaturę 25 stopni i więcej, żeby to fajnie wszystko rosło. O, tu nawet jakiś grzybek wyrósł. O. I co? I teraz będę chciał oczywiście uratować tą zebrinę, tigrinę, zanim będzie za późno. I tak we wszystkich roślinach szybko ziemia przesycha. Tutaj może banan. To jest, co to jest? Helen's Hybrid. I jest suchutko i wszystkie tutaj fajnie mają, przesuszają się, podlewam gdzieś co 2-3 dni. I no niestety zebrina tak wody nie ciągnie i chciałem właśnie zobaczyć, jak tam się jej korzenie trzymają, i będę ją ratował w taki sposób, że sorry, bo kręcę jedną ręką. O, korzenie ma, jak widać, korzenie nie obejmują całej bryły, znaczy tej całej ziemi w doniczce. Idą pionowo praktycznie do dołu. Powinien dać dużo większą doniczkę, ponieważ bulwa jest dosyć długa. Myślałem, że wyciągnę całą bryłę. Tak, tu jest dosyć mokro. Muszę to wysypać na podłogę. Zobaczcie, że korzenie, tutaj było dno doniczki. Podobnie rosną te korzenie u niej jak u takiej palmy, więc chyba powinna mieć taką wysoką, wąską donicę, ponieważ bardzo korzenie są długie i idą prosto do dołu, nie rozrastają się tak na boki.
Tu widać, jak wychodzą z bulwy. No, ta automatyczna ostrość to nie za bardzo tutaj mi się zgrywa. Fajne młode korzenie. No i co? I właśnie odsypałem to wilgotne podłoże. Ono zostanie użyte, bo ono było dosyć świeże. Słuchajcie. Go użyję jeszcze raz, ale musi przeschnąć. Natomiast teraz wsypię trochę z powrotem tego podłoża. Tu jest włókno kokosowe z ziemią uniwersalną, ale tutaj mam mieszankę taką suchą, tak zwany ten bigos, tak? Ziemia uniwersalna, perlit i keramzyt. Suchutki i domieszamy z tym wilgotnym, tego wilgotnego trochę, trochę suchego. To wymieszam, wymieszam. Dobra, to jest trochę już wsypane. Umieszczę w tej samej donicy tą alokazję. Tak. Troszkę te korzenie musiałem lekko skręcić delikatnie, aby ich nie pourywać. Powinna być dużo większa donica, ale niestety na razie takiej nie mam pod ręką, a roślinka wymaga interwencji. Więc na razie będzie w tej. Muszę sobie przytrzymać. No i uzupełniam teraz troszkę suchą, troszkę tą wilgotniejszą. O, i ta sucha jest taka dosyć napowietrzona, lekka. I zobaczymy za jakiś czas, jak roślina będzie się sprawować. Lekko, leciutko dognieść. I tak, żeby wypełnić wszystkie luki między korzeniami, to tak zawsze robię, że lekko potrząsam tą rośliną, żeby ta ziemia obsypała się dookoła korzeni. No i okej, i może na wierzch dam troszkę jeszcze tej, co była, tej wilgotnej. I zobaczymy za jakiś czas, jak to się sprawuje. No sorry, że taki obraz nie powinien być, bo ja to wszystko jednocześnie i kręcę i pracuję tutaj. Kręcę, filmuję. O. Zobaczymy za jakiś czas, czy się wyprostuje, czy nie. I teraz nie podlewam. To suche podłoże powinno z tego starego, co było, powinno wyciągnąć nadmiar tej wilgoci, a roślina powinna wrócić do normy. Tak to się teraz prezentuje. Nowy listek.
Fajny, strzałkowaty, bardzo fajna roślinka. U nas bardzo rzadko spotykana. No i w sumie jeszcze nie widziałem w żadnej ofercie sprzedaży w sklepach internetowych, jak i stacjonarnych. Chodzi mi o tą tigrinę, tak? Tu przypalenia od lampy. A zwykła zebrina też sobie dzielnie rośnie, wypuszcza właśnie nowy liść. Taki spontaniczny filmik, jak widzicie, zawsze można popełnić jakiś błąd. Nawet ja popełniam błędy, mimo <laughs> tego, że sprawdzam palcem wilgotność podłoża, to czasem za mocno się tą konewkę przechyli i się za mocno podleje. Myślałem, że to nic nie zaszkodzi, ale jednak już roślina zaczęła to odczuwać w ten sposób, że zaczęła pokładać liście. Więc jeśli u alokazji liście Wam zaczynają się pokładać, to znaczy, że ma za mokro. AE, AE na koniec. Jeszcze nie wypuścił odrostów. Chociaż już przy wykopywaniu, chyba we wrześniu go wykopywałem, zaczątki odrostów były. Ale w tym roku będzie. Będą maluchy. Pozdrawiam. Dobra, bo tu już zacząłem gadać nie na temat. Trzymajcie się i do następnego.